Nazywam się Joanna Czasnowicz, jestem magistrem farmacji i wraz z portalem aptekarz.pl przygotowaliśmy cykl filmów pod tytułem Parenting w aptece. W dzisiejszym odcinku omówimy amoksycylinę. Amoksycylina zaliczana jest do kategorii L1, leków najbezpieczniejszych w czasie laktacji. Według profesora Hale'a do tej kategorii zalicza się substancje lecznicze, które były przyjmowane podczas laktacji przez dużą liczbę matek i nie zaobserwowano żadnego negatywnego ich wpływu przez karmione piersią dzieci. Substancje lecznicze, dla których przeprowadzono badania kontrolowane wśród matek karmiących piersią i dla których badania te wykazały brak wpływu na zdrowie dziecka, a także substancje lecznicze niedostępne drogą doustną dla dziecka. Substancje lecznicze zaliczane do kategorii L1 określane są jako zgodne z karmieniem piersią. Ponadto z klasyfikacji profesora Briggsa, jak również przez Amerykańską Akademię Pediatrii i Światową Organizację Zdrowia, amoksycylina określana jest jako lek kompatybilny z karmieniem piersią. Czy amoksycylina dostanie się z osocza do pokarmu mamy? Antybiotyk ten może przenikać do mleka mamy, ale następuje to w bardzo małych ilościach. Według dostępnych danych mniej niż 1% dawki leku przyjętej przez mamę przenika do jej mleka. Jest to ilość bardzo mała i mało prawdopodobne jest, aby mogła wywierać niekorzystny efekt na karmione piersią dzieci. Co prawda, u niemowląt może dochodzić do zaburzeń mikrobioty jelitowej, wystąpienia wymiotów, biegunki czy wysypki. Niemniej jednak objawy te mają charakter łagodny i nie ma potrzeby przerywania karmienia piersią lub całkowitego odstawiania dziecka od piersi, podczas gdy mama stosuje amoksycylinę. Za bezpieczeństwem stosowania tego antybiotyku w czasie karmienia piersią przemawia również fakt powszechnego jego stosowania wśród dzieci. Jak klasyfikuje się amoksycylina według FDA? Amoksycylina zaliczana była do kategorii B, czyli w badaniach przedklinicznych na zwierzętach nie wykazywała szkodliwego wpływu na płód, nie potwierdzono tego w badaniach klinicznych. Czy w takim wypadku amoksycylina dalej może być stosowana bezpiecznie w ciąży? Według australijskich klasyfikacji leków amoksycylina zaliczana jest do kategorii A. Do tej grupy zaliczane są substancje lecznicze, które były stosowane w dużej liczby kobiet w ciąży lub kobiet w wieku rozrodczym i nie zaobserwowano zwiększonego ryzyka powstawania wad u dziecka lub innego działania szkodliwego na płód. W badaniach na zwierzętach również nie wykazano, aby amoksycylina powodowała ryzyko rozwoju wad u płodu. Prawdą jest, że amoksycylina przenika przez łożysko i może być oznaczana we krwi dziecka.
Ale na szczęście w bardzo dużej ilości badań klinicznych i analiz nie wykazano, że amoksycylina wywiera działanie embriotoksyczne lub fetotoksyczne. Ponadto nie wykazano, aby stosowanie amoksycyliny w ciąży niekorzystnie wpływało na przebieg i zakończenie porodu, chociaż dostępne są badania, które wykazują na potencjalny związek stosowania amoksycyliny przez kobietę w ciąży, a występowaniem rozszczepu podniebienia u dziecka. Zawsze należy jednak określić stosunek ryzyka do korzyści. W tym przypadku amoksycylina jest antybiotykiem z wyboru u kobiet w okresie ciąży i może być stosowana wtedy, kiedy jest to konieczne, oczywiście po konsultacji z lekarzem. Bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam do kolejnego odcinka Parenting w aptece. Będzie mi niezmiernie miło, jak pojawi się jakiś sub bądź łapka w górze na portalu Farmacja TV.